Cześć, w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, czy biegacz długodystansowy powinien trenować siłowo, a jeśli tak, to w jaki sposób powinien wyglądać jego trening. Wśród biegaczy uprawiających biegi długodystansowe można spotkać się z opinią, iż trening na siłowni jest przeciwwskazany, ponieważ może powodować budowę nadmiernej, niepotrzebnej tkanki mięśniowej, która będzie później obciążać takiego zawodnika podczas treningów czy podczas zawodów i pogarszać uzyskiwane przez niego czasy. I tutaj trzeba zaznaczyć, że oczywiście nadmiar tkanki mięśniowej będzie wpływał niekorzystnie, jeżeli uprawiamy biegi długodystansowe, jednak trening na siłowni treningowi na siłowni nierówny i wszystko można zaprogramować w taki sposób, aby praca wykonywana na siłowni wspierała nasz docelowy trening, w którym jest bieganie, jednocześnie nie powodując nadmiernej hipertrofii mięśniowej. Ponadto przeciętny biegacz długodystansowy tygodniowo pokonuje od kilkunastu do kilkudziesięciu kilometrów i przy takiej objętości pracy tlenowej zbudowanie nadmiernej, przeszkadzającej tkanki mięśniowej będzie dodatkowo utrudnione. Z tego względu nie należy się obawiać, że idąc na siłownię po kilku miesiącach będziemy ociężali i wszystkie nasze czasy z tras biegowych ulegną pogorszeniu. Ok, wiemy już, że dobrze ułożony, zaplanowany trening siłowy nie będzie powodował niekorzystnych efektów w wynikach, jakie będzie osiągał biegacz długodystansowy. Teraz pora odpowiedzieć na pytanie, jakie korzyści możemy odnieść z treningu na siłowni, jeżeli naszym głównym celem jest bieganie długodystansowe. Pierwszą najważniejszą rzeczą, w której może pomóc nam trening na siłowni, będzie utrzymanie naszego układu ruchu w zdrowiu, abyśmy mogli biegać dłużej. Bieganie jest to sport cykliczny, co oznacza, że przez cały czas biegacz wykonuje powtarzalne mechanicznie czynności. Powoduje to, że przez przeważający czas angażowane są ciągle do pracy te same grupy mięśniowe, natomiast ich antagoniści, czyli przeciwstawne grupy mięśniowe, przeciwstawne taśmy mięśniowe są niedotrenowane. Nadużywanie w sporcie ciągle jednych tych samych grup mięśniowych powoduje do powstania w obrębie stawów dysbalansów mięśniowych, a to z kolei bardzo łatwa droga do kontuzji przeciążeniowych. U biegaczy najczęstsze kontuzje pojawiają się w obrębie stawów kolanowych i są to takie kontuzje jak kolano biegacza czy kolano skoczka. Jest to spowodowane tym, że u biegaczy długodystansowych przeważnie zaniedbana jest dość mocno tylna taśma mięśniowa, czyli grupa mięśni pośladkowych, grupa mięśni kulszowo-goleniowych, a zdecydowanie przepracowane są mięśnie czworogłowe uda. Stąd też trening siłowy dla biegacza powinien być ukierunkowany właśnie na wzmocnienie tych słabszych partii, aby nie dopadały nas kontuzje przeciążeniowe. Drugim punktem, który Warto by odhaczyć w treningu dla biegacza jest wzmocnienie stabilizacji centralnej, czyli tak zwanego koru. Takim drugim obszarem, na który zazwyczaj cierpią biegacze, są dolegliwości w odcinku lędźwiowym. Po części wynika to właśnie z punktu pierwszego, gdzie tylna taśma, więc głównie mięśnie pośladkowe są dość mocno zaniedbane, natomiast mięśnie z przedniej taśmy, czyli mięsień biodrowo-lędźwiowy, mięsień czworogłowy uda jest przepracowany, jest przykurczony i tutaj często występują też problemy z nadmiernym przodopochyleniem miednicy, pogłębioną lordozą lędźwiową. Te problemy często dotyczą biegaczy, którzy przez dużą część swojego dnia siedzą, pracują biurowo bądź dużo jeżdżą autem, a bieganie długodystansowe, treningi, zawody są dla nich taką odskocznią. Dlatego tutaj w treningu biegacza bardzo istotne jest, aby zaadresować te wszystkie potrzeby, jak osłabioną tylną taśmę, przepracowaną przednią taśmę, wzmocnienie mięśni stabilizujących, czyli właśnie koru, aby nie dopuścić w przyszłości do jakichkolwiek kontuzji przeciążeniowych, czy to właśnie kolan, czy kręgosłupa. Kolejnym, trzecim już punktem będzie poprawa stabilizacji jednonóż za pomocą ćwiczeń siłowych wykonywanych właśnie na jednej nodze. Podczas całego cyklu biegu nie ma ani jednego momentu, kiedy znajdujemy się na ziemi na dwóch stopach. Podczas biegu mamy albo fazę lotu, kiedy żadna z naszych stóp nie dotyka podłoża, bądź fazę podparcia jednonóż. I tutaj ćwiczenia jednonóż, siłowe, jak i ćwiczenia plyometryczne, o których powiem na końcu, będą świetnym sposobem na wyrobienie sobie odpowiedniej kontroli motorycznej, jak nasze ciało układa się w przestrzeni, w jaki sposób lądujemy na podłożu. Tego typu ćwiczenia będą również mieć bardzo dobry wpływ na prewencję kontuzji, jak i również wzmocnienie całej naszej kończyny dolnej. I tutaj właśnie ze względu na specyfikę sportu, e, jakim jest bieganie długodystansowe, czy generalnie bieganie, ćwiczenia jednonóż powinny stanowić bardzo ważny element treningu. Za pomocą ćwiczeń jednonóż jesteśmy w stanie nauczyć się prawidłowej pracy kolana, prawidłowej pracy stawu skokowego i prawidłowej pracy stopy, co później tylko i wyłącznie pozytywnie przełoży się na zdrowie naszych stawów. Czwarty punkt, czwarty element, który biegacz powinien koniecznie dodać do swojego treningu, będzie to plyometria. Plyometria są to ćwiczenia, które mają na celu nauczenie nas lepszego korzystania z elastyczności ścięgien. W momencie, kiedy stopa ląduje na podłożu, ścięgno Achillesa gromadzi energię elastyczną, która później może być wykorzystana do odbicia się i wykonania kolejnego kroku. Niestety duża część biegaczy, nawet jeżeli nie ląduje na pięcie, tylko na śródstopiu, i tak nie wykorzystuje odpowiednio właściwości ścięgna Achillesa i tutaj właśnie z pomocą przychodzą nam ćwiczenia plyometryczne. Jeżeli nauczymy się biegać w sposób elastyczny, sprężysty, nasz bieg będzie dużo bardziej ekonomiczny i będziemy zużywać dużo mniej energii. Ok, to tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że przekonał on Was do tego, że trening na siłowni niekoniecznie zrobi z Was trójbójstów czy kulturystów, jeżeli uprawiacie biegi długodystansowe, tylko wręcz przeciwnie, może przyczynić się do tego, że będziecie biegać dłużej w zdrowiu i oszczędzi Wam to wielu niepotrzebnych kontuzji. Co więcej, dołączając do treningu siłowego trening plyometryczny, uczyni on Wasz bieg bardziej ekonomicznym, co tylko i wyłącznie pozytywnie przełoży się na Wasze wyniki. W dzisiejszym filmie to wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, dajcie znać w komentarzu, zostawcie również suba i łapę w górę. Zapraszam również do pozostawiania w komentarzach propozycji tematów na kolejne odcinki oraz odwiedzenia moich innych mediów społecznościowych, Facebooka i Instagrama. Linki do nich znajdziecie w opisie. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym materiale.